Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie już po krótkiej przerwie, po właściwie świętach i tak bez przedłużania zacznijmy. Dobra, pójdźmy może najpierw pójdźmy do Etana. Zamkniemy drzwi. O, Gregory. Cześć, Gregory.
O, cześć.
Ym, jest Etan?
Y, powinien tam być u nas w mieszkaniu, możesz wejść. W sumie chyba otwarte są drzwi.
Co jest? Ty. Nagrywamy.
Te, Mordzia, nie dupcy ci się coś tej pani?
<laughs> Co? Y, co tam? Co?
Co tam potrzebujesz? Nie dupcy ci się coś?
A! Y, przyszłem po jakąś robotę. Masz coś?
No to jakbym miał, to bym cię zawołał. Nie mam, ale mogę ogarnąć. Ja, standardowa bajeczka, nie?
No to standardowo ogarnij. Nie, trzeba skądś wziąć hajs.
Będzie na wieczór.
E, tam.
We pukaj, co?
E, tam.
Co jest?
Powiedział mi Gregory, żebym.
E, tam. E, ja, ja, y, jadę do tego sklepu, co miałem jechać.
Spoko. Jak coś, to już mam zwro- y, zwrotkę dograną do tej nuty, co mieliśmy ją zmontować.
Dobra, dobra.
Jeszcze muszę refren ogarnąć, ale to już też mam tak.
Ty śpiewasz?
Spoko.
Ej, ale to tak dla znajomych tylko, tak?
Ło!
Dobra.
Ty, to będę musiał zobaczyć twojego rapa.
Kiedyś zobaczyć, jakieś tam dwie nutki mamy już. Gregory mi to montuje jakoś tam. To studio to mieliśmy kiedyś gdzie indziej, ale... Dobra, ciśnij na razie gdzieś tam coś zagarnij, ja poszukam tej roboty.
Dobra. Dobra, dzięki, cześć.
Gdzieś tu mam klapka. Elo?
Dobra, widzowie, przejdźmy do burgera tutaj, bo nas szef jeszcze zatłuce, że nie chodzimy do pracy. Dobry.
Dobry.
Wyjazd! E! Co ty się podszywasz? Już! Już mi stąd! Już!
O, ja się wziął.
Już! Witam.
Dobra, jak zwykle tylko rękawiczki. Kolego, co ty robisz na frytkownicy?
Smażę frytki.
No chyba, no chyba ci się coś pomyliło. To twoje zadanie tutaj?
Tak.
Bo tak się no, no składa, że ja tutaj się zatrudniałem na e, to stanowisko.
No to trzymaj. Ja, ja pójdę tu.
Robić burgery czy coś. Dobra, widzowie, widzi...
Ej, jest pan zatrzymany za posiadanie broni bez licencji. Zapraszam do radiowozu.
E,
Już, nie szarp się. Leziesz. Współpracuj.
dobra, widzowie, widzimy się już po pracy. Dobra. Szefunciu, wypłata jakaś?
Tak, dwadzieścia dolarów, premia.
O, widzowie, wpada nam na konto dwadzieścia dolarów.
Masz.
Dziękuję. Dobra.
Idziemy.
Proszę pana, proszę pana, proszę pana. Mam panu do zaoferowania nasze nowe latarki, żarówki. Jakie pan chce elektryczne rzeczy w naszym sklepie elektronicznym?
To. Latarki.
Latarki, żarówki, pan ma telefony. Serio panu mówię, wszystko mamy elektroniczne.
Nic nie chcę.
Nawet telewizory.
Proszę nie blokować wejścia.
A pan?
Hmm.
Ej!
Co jest?
Siema.
Etan, etan i cały etan.
Czekaj, do matka. Co tam?
Masz tą robotę?
Chilluję.
Czego słuchasz?
Kazane, mam.
Dobra, czego, czego słuchasz z ciekawości? Twojego bitu?
Właśnie beat sprawdzałem tę pierwszą zwrotkę, bo już Josh podłożył, ale to.
Jak, dobrze?
Nawet spoko, w sensie mamy jedno, ten, tam dwa słowa do poprawy, żeby wyraźnie brzmiało, jest git.
To jeszcze raz musisz nagrać.
Dwa słowa i to się ładnie wklepie. Bo sobie to ten.
Jak będziesz to wklejał w montażu, to to ci nie wyjdzie ładnie.
Zależy, bo to jest takie, że można i nie trzeba, ale to rozumiesz. Z George'em pogadam jeszcze. Dawaj, e, mam robotę. E, masz jakąś kominiarkę w razie co?
Da, mam, dobra, zaraz wrócę.
Dobra. Sprawa jest taka, że poczekaj, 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 poczekaj.
Chodźmy może do środka.
Tysiak na głowę. Trzy paczki do rozwożenia.
To ile on płaci? Trzy kafle?
Dwa kafle, ale George'a nie bierzemy.
Jak tysiąc na głowę? Przecież Gregory z nami nie robi?
Nie, go nie bierzemy na razie.
A, dobra.
Idź, idź weź kominiarkę i czekam na dole.
Ech, okej. Czyżby to trochę wystawianie, ale okej, nie wnikam. O, śmieciarka. Dobra, przebierzmy się. Tutaj teraz zostawiłem torbę. Dobra, przebraliśmy się, idziemy. Co on taki tajemniczy? Paczki cieka... Co? Będziemy tonę narkotyków rozwozić, że za tyle pieniędzy? Przy aucie jest, wiedziałem.
I dobra, to ja już podjadę i rozwozimy. Dzięki. Chodź, mam.
Dobra, gdzie paczuszki i czy mamy?
Mm, tak. Chodź, przejdziemy na pierwsze, bo nie opłaci się jechać autem. Zaraz to. Okej.
Śmieciarka.
O, ciepło, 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 ciepło.
Okay. E, ziomek. Ziutek. Ziutek, bo ci kulę właduję, wydypiaj mi stąd raz.
Mogłeś trochę milej.
No. Czep jedną.
Czekaj, wezmę tą od góry. O!
Dobra.
Dawaj. Ładuj do bagaja, tam trochę ten... Albo wiesz co, zrobimy tak, że pod, otwórz bagaj i tu czekaj, to podniesiemy. O i teraz wkładaj.
A, tam, a ty nie masz koła zapasowego, że tam włożyłeś?
Po co mi to? Jak mi rozstrzelą koło, to im ukradnę. Dobra, poczekaj, sprawdzę sobie pierwszą miejscówę. Mm, niedaleko. Tu jakiś gitarzysta wielki. Miasto wielkich ludzi, gitarzystów, gwiazd. Czekaj, tu będzie któryś z tych domów.
Ta.
Muszę na telefonie sprawdzić.
Gitarzysta.
To będzie ten po prawo. Staniemy tu.
Ta Melina tam na dole?
Tak, no. Staniemy sobie tutaj. To co, idzie?
Co ty chcesz ze, z tej górki skakać?
Nie, przejdziemy. Tylko żeby auta nie palić. Okej.
Nie mam plecaka.
Tu w jednym kartonie są dwie paczki na mniejsze, to to weźmiemy. Bo on brał... A jakie jest sprytne, do książki zapakowali tę ilość. A patrz, w tej książce, w tej książce jeszcze koperta.
Nie wiem jak tam...
W jednym kartonie była książka i w książce koperta. A w drugim jest już całe.
Nie wiem jak tam się zmieściły z dwie albo może wie, dwie, minimum pewnie z dwie bronie i magazynki.
No wiesz, wycięta książka i ten. No bo ta koperta, ta koperta to są pieniądze, poczekaj.
Cała książka chyba wyci... Ta cała książka chyba jest...
Ta koperta to są pieniądze, to masz. A ta książka to tu jest wycięta, dobra.
Chyba cała książka wycięta i włożone tam jak najbardziej upchane.
W drugiej, w drugiej książce będzie pewnie pozostały tysiak. Dobra, czekaj. Kładziemy, weź, czekaj, ja się dowiem, czy położę mu tę książkę i dobra, położę tu.
Ja mamy brać hajs?
Ta, wal i odbieraj. Jest w głosie, że odebrane. I czy ta kasa jest dla nas z kopert. Mówi, że od tego mamy wziąć pięćset. E, ziomek!
Ziomek, ty.
What's up, bro?
Książka na podjeździe, dajesz hajs czy nie?
No pewek, z komu?
Mi.
Temu? Tu? Przede mną?
Kominiarce temu po twoje prawo.
Temu przed tobą.
Dobra, mąż.
Dzięki.
O, poczta.
Czyli czekaj, bo on mi napisał rozkład. Tu mieliśmy zgarnąć pięć stówek. W kolejnym jest siedemset pięćdziesiąt i tam są magazynki same, ale jest ich całkiem sporo. I kolejna skrzynka to już jest cała z brońmi. I z tamtej będzie...
Dobra. Dobra, jedźmy.
Dobra, czekaj. Za to dostaliśmy pięćset dolców. Z kolejnego tysiąc i z kolejnego tysiąc pięćset. I my mamy dwa tysiące.
Ty, powiedz mi, jakim cudem za taką słabą robotę niby mamy coś dostać takiego?
Nie wiem, ale dostajemy, to dostajemy. I w tej kopercie były dwa tysiące. Ja ci ją dałem, musisz tam podzielić później. A w tych książkach to w tej był pistolet tylko, a w kolejnej ma być amunicja, a w kolejnej daję cały karton, ale nie wiemy z czym. Nie napisał.
No to już można się spodziewać, że z jakimiś broniami masowego rażenia.
To, to, to na pewno.
Mam nadzieję, że tam nie ma bomb, dlatego tyle płaci.
Nie no, myślę, że na pewno nie. Coś za nami jedzie? Czy mi się wydaje? Nie, chyba nie.
Co za nami jedzie?
Czekaj, zrobisz manewr.
Poczekaj, w lusterko sprawdzę. A to jakieś autko.
Tak dla pewności. Ale zobacz, jakiś taki podejrzany się wydaje, bo coś tam miał.
Jedzie, niech se jedzie.
Nie, dobra, jakąś taką lampę miał i dlatego.
A, nie, bo interesuj się nim, jedzie jak jedzie.
Jadę, jadę. Dobra, chyba od...
Depnij mu.
Depnę ci wracając, teraz po prostu tamtym się skupiłem. E, ty, odwróć się. Gdzieś?
Nic tam nie jechało, Jezus, histeryzujesz. Uuu, wezna.
Wiesz, kolejną. Nie, teraz nie to. Teraz książka jeszcze jedna. O. I tu będą amunicję teraz. Dobra, czekaj. Bo wsunę mu to pod schodek, żeby nie ten. E, Bordzia!
Nie wbijaj im się do chaty.
E, coś mam dla ciebie, wiesz?
No co niby.
Tysiaczka rzucisz, to pogadamy, co?
Tysiaczka rzucę za to, co dacie.
Tysiaczka masz pod schodkami, co?
Dobra, kolego, nie przedłużaj, dawaj pieniądze, musimy spadać.
Najpierw dajesz, czy bierzesz, bo nie wiem, czy to dać tu, czy później.
A e, najpierw dajesz.
Hajs.
Dobra, masz.
Cię nie widzę, ziutek.
Dobra, czekamy w aucie. Dobra, dawaj.
Dobra, ostatni, poczekaj, zerknę tylko gdzie. Ostatni ja daję tysiąc pięćset, to jest ten karton cały. Zobacz! Ostrzegać cię miałem?
O nie. Masz broń?
Mam, zaraz, poczekaj.
O. Ty, ramuje nas.
Oła.
Ach.
Masz broń, mam w schowku po mojej stronie, weź się jakoś prześlizgnij.
Czekaj, czekaj, podjedź obok jego.
Strzelaj!
Nie z tej strony!
Skup się. O!
Koło, dostał koło. O!
Walcz, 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 walcz. Jeszcze nie trafiłem.
Padaj, dostał w koło, nie dojedzie.
Spróbuj jeszcze raz. Kręcę. Teraz.
Dostał w koło. Nie, nie ma go przecież.
Wal, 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 wal. Druga jednostka jedzie, patrz. Wal nią.
Nie żyje.
Pan jak się rozbił. Lipa.
Ech.
Pan nas sprzedał.
Coś to, co ty robisz?
Nie wiem, hamulec jest tu zepsuty, nie ma, to auto jest spalone już.
Zjeżdżaj tam za motel.
Krzaki.
Dobra, przeczekamy tu z pięć minut.
Dobra, zakryte.
Dobra. Weź tę paczkę. To jest cały karton już. Tam nic... Wziąłeś tę kopertę ze sobą, czy nie?
No, mam w kieszeni.
Odej mi spluwę. Wsadź mi ją do, yy, do pasa.
Masz.
Dzięki.
Jak to dostarczymy?
Nie wiem, mam motor. Musisz wsiąść i to ci dam.
Dobra?
Będziesz to trzymać jakoś, utrzymasz.
Daj.
Nie mam kasku, ale...
Dawaj, e, daj no. Dobra.
Czekaj, wezmę kominiarę chociaż. Masz to?
No. Jezus, nigdy na motorze nie jechałem.
Dawaj.
Chłopie, weź! Zaraz puszczę tą paczkę.
Czekaj, sprawdzę lokację, bo nie wiem, gdzie to jest.
No dobra. Dobra, jedź.
Apartamencik. To co, zobaczymy może trochę skilli. Trzymasz się?
Przestań, bo puszczę tą paczkę!
O Jezus, ten. Zakręciłem. Kieruj mnie. Czekaj. Dobra, poczekaj, sprowadzę. O, dobra, dawaj.
Piętro?
E, tutaj. E, morda!
Nie wchodź im do chałupy.
Otwieraj ten domek.
O, o witam. Dzień dobry,
Nie witaj, tylko wyciągaj hajsik i lecimy dalej, bo my nie mamy czasu. Rzuć mu te pudło, bez przesady, że będziesz to trzymać jeszcze mu.
Wow. Weź bądź trochę milszy dla ludzi.
Dla ludzi? Bandytów, a nie ludzi.
Ty też nim jesteś, ja też nim jestem.
Nie, ja po prostu szukam rozwiązania na życie. Oni są bandytami.
No oni też szukają rozwiązania na życie. Co ty robisz? Jezus Maria!
Młodzieży trochę. Fajna bryczka, co?
Bardzo.
Trzeba zawieźć kasę z napadów yy, z tego. Wziąłeś ją z auta, nie?
A.
Daj, zawiozę mu ją.
Łap.
Ty siaka masz, masz dwa tysiące w kopercie, przedziel na pół i przynieś.
Dobra, tylko się przebiorę. Dobra, widzowie, widzimy się, jak się przebierzemy. Dobra, przeliczone, już następny dzień. Nie przyszłem do niego, żeby nie myślał, że go skamowałem. Że tak powiem. Otwarte?
Wiesz co, skleimy ten bicik i myślę, będzie spoko z tą zwrotką po tej poprawce już, wiesz?
Dobra. Ja, ja idę jeszcze szybko zmienić sobie y, shorty, bo takie lipne wziąłem.
Oj, oj.
Zaraz przyjdę.
Wiesz co wiadomościach gadali?
Co? Co?
Niech ci powie ten. Gregory, ty się zdziwisz.
Dobra, masz tu dwa kafle.
Czekaj, też.
Znaczy ka, jeden, tysiąc.
No w końcu. Myślałem, że mnie ogoliłeś, szefuniu były.
E, sorry, tysiąc masz.
Dzięki. Czekaj chwilę.
Nie owaliłem cię.
Czekam.
Dobrze, że nie wie.
Właśnie w tym rzecz, że wie i ode mnie i od wiadomości.
Jo. Dobra, już.
Trzeba mu odpowiedzieć. Powiesz mu, czy ja mam to zrobić?
A, że wiadomości?
Da, czekaj, zamknę drzwi.
Yy, no, w wiadomościach yy, było jak yy, dany, podobno, dobra, nie podobno, bo tak było, yy, no ktoś yy, przy pościgu, tajniak yy, jakiś podobno gonił, yy, no auto. No to z tego auta strzelili do tajniaka, tajniak się wywalił, miał potężny wypadek, dosyć tutaj blisko.
Przecież ci mówiłem, że to my już jak to oglądałeś.
No wiem, no ale ja tak mówię po prostu, żeby wiesz, dodać takiej dramaturgii.
A, rozumiem. Jak w tej, jak w tej, jak w tej zwrotce od wcześniejszego.
Dobra, ja lecę.
Ta, ta, ta.
Na razie.
Elo.
No cześć.
Siema.
Dobra widzowie, na tym już dzisiaj zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć.